I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Atomowa Pogoda. Rzuciliśmy się w pogoń za Striełokiem i doprowadził nas do Czerwonego Lasu. Co prawda tutaj niewiele widzimy, bo raz, że świeci mi słońce przez okno, a dwa, że jest noc. Więc
Zakończ swą pogoń, najemniku, inaczej zginiesz.
no właśnie, my powinniśmy biec i cały czas gonić Striełoka, tylko że ja wiem, co tam nas zaraz czeka. Tam jest zasadzka. Tylko że ja bym bardzo chętnie się jeszcze rozejrzał po tej lokacji, bo wygląda na dosyć ciekawą, przynajmniej na tyle, na ile jestem w stanie ją zobaczyć. Tylko że jest jeszcze jeden mały problem. Tutaj gdzieś stalkerzy potrzebują naszej pomocy. Tylko że nie bardzo mogę do nich dotrzeć, więc chyba... O właśnie. Jak słyszycie, że tam się coś dzieje, stalkerzy potrzebują pomocy. My niestety chyba nie dojdziemy do tego miejsca, więc chyba nie ma sensu. Zostawimy ich na pastwę losu, no niestety. Tak to czasem bywa. Ja muszę się pozbyć promieniowania.
Nie możemy ich powstrzymać. Szybciej.
Tak, wiem, że nie możecie ich powstrzymać. Przepraszam bardzo, koledzy, ale no niestety. I zauważyłem, że... Okej, mroczki znikają przed oczami.
Zaraz będzie za późno. Pomóż nam.
Ja teraz zgaszę latarkę, tutaj trzeba uważać. Tutaj właśnie czeka na nas zasadzka. Podejrzewam, że to jacyś znajomi Striełoka, albo wiecie co? Dobra, bo wy też nie będziecie nic widzieć.
Zabijają naszych. Gdzie jesteś?
Wiem, przepraszam. Właśnie, to jest miejsce tej zasadzki. No dobra, zdaje się, że stalkerzy nie przeżyli. Niestety, a my musimy tutaj sobie poradzić. Okej. O właśnie. Gość się miota, ale to jest tylko jeden, tu jest ich więcej.
Smacznego deseru.
Nie mamy tutaj za bardzo gdzie się schować. Właśnie, to jest ten problem. Tutaj bardzo łatwo zginąć, bo ich jest, przynajmniej powinno być trochę więcej.
Dla każdego
Okej, prosto w łeb? Nie, przeżył. O cholera. Właśnie tak jak mówiłem, bardzo łatwo zginąć. No dobra, zaraz do was wrócę.
Toniemy po pas w potworach. Pomóż.
Dobra, postaram się to teraz zrobić nieco bardziej profesjonalnie.
Nie możemy ich powstrzymać. Szybciej.
A na pewno bardziej skutecznie.
Słyszę jakieś sapanie. Nie wygląda to najlepiej.
Zakończ swą pogoń, najemniku, inaczej zginiesz.
Nie mogę. Przykro mi.
Zabijają naszych, gdzie jesteś?
Muszę cię powstrzymać. Striełoku. Tam się nie dostaniemy nawet, żeby ze wzgórza wykończyć tych wszystkich ludzi. Może w tą stronę spróbujemy.
Nie możemy ich powstrzymać, szybciej.
To chyba też jest zbyt stromo, nie poradzimy sobie. No dobra, więc to chyba jest jedyne miejsce, gdzie możemy się schować. No to jeszcze raz.
Zaraz będzie za późno, pomóż nam.
A cholera. Dobra, trzeba znaleźć jakieś miejsce. A, wiem, że teraz robię źle, wiem, że robię źle, ale...
Zabijają naszych, gdzie jesteś?
Dobra.
Odparliśmy ich.
Oho. Okej, podejście numer 3.
Toniemy po pas w potworach, pomóż.
Czy ja może tutaj czegoś nie zostawiłem przydatnego?
Nie możemy ich powstrzymać, szybciej.
Właśnie, oni są tutaj. Tam chyba można się dostać, ale to dopiero tędy. A czemu Striełok biegnie w naszą stronę?
Zakończ swą pogoń, najemniku, inaczej zginiesz. Zaraz będzie za późno, pomóż nam.
Cholera. Dobra, biegniemy za Striełokiem. Postaram się zignorować tę prośbę o pomoc, chociaż jest to trudne.
Zabijają naszych, gdzie jesteś?
Obyśmy tylko nie natknęli się na granat.
Zaraz będzie za późno, pomóż nam.
Dobra, i jeden wyeliminowany. Dużo ich tutaj jest, tak mi się wydaje.
Odparliśmy ich.
A tam? Tam jeszcze widzę.
Zabijają naszych, gdzie jesteś?
Dobra. Spróbujemy się tutaj dostać. O kurczę. Striełok ma całkiem niezłą obstawę.
Zaraz będzie za późno, pomóż nam.
Dobra, zgaszę światło. Nie wiem, czy to cokolwiek pomoże.
A co będzie, to być...
Dobra, drugi. Nie przedostaniemy się tutaj. Trzeci prosto w głowę. Nie.
Nie możemy ich powstrzymać, szybciej.
Tak, jednak tak. Dobra, wszyscy? Nie. O cholera. Tam jeszcze na wieży widziałem gościa. Dobra, pięknie.
Zabijają naszych, gdzie jesteś?
Jeszcze gdzieś tam jest. I jeszcze na wozie. Dobra.
Okej, zasadzka wyeliminowana, gość się poddaje, dobra. O co tutaj chodzi? Cholera jasna. Co tam się dzieje? Chyba wsadzili tunel.
Najemniku, wysadziłem tunel. Nie powstrzymasz mnie. Dotrę do centrum zony bez względu na cenę.
No, właśnie zauważyłem. Dobra, pogadajmy z gościem, skoro się poddał.
Sygnał Striełoka zniknął.
Okej.
Zgubiliśmy go. Poszedł w kierunku zwęglacza, a stamtąd już niedaleko do centrum zony. Przejście przez zwęglacz bez prototypu byłoby dla nas samobójstwem. Żeby dorwać Striełoka, musimy przejść przez Limańsk.
Domyślam się.
Prowadzący tam tunel zaczyna się zaraz za mostem.
Tylko że jest problem, bo widzę, że ten most jest zawalony.
Do miasta można dotrzeć tylko w ten sposób. Most da się opuścić z drugiej strony, ale to teren bandytów.
No właśnie widzę, stoją sobie, pilnują.
Cholera, musi być jakieś przejście na drugą stronę. Może jest inna droga na drugi brzeg.
Na pewno jest. I my ją na pewno znajdziemy.
Tylko leśnik może nam pomóc w dotarciu do Limańska. Mówią, że staruszek znajduje bezpieczne ścieżki tam, gdzie nigdy wcześniej nie był.
Dobra.
Jego chata stoi na skraju Czerwonego Lasu. Najemniku, znajdź leśnika.
Dobra, czyli mamy znaleźć leśnika naleśnika. Ja się może tutaj...
Nie możemy ich powstrzymać. Szybciej.
Wiecie co, ta lokacja na pewno nie jest przyjazna, ale dobra. Porozmawiajmy z gościem. Coś ci za jedni. Prości stalkerzy, Strelok nas wynajął. Okej, a czemu mnie zaatakowaliście? Strelok powiedział, że ktoś za nim łazi, więc potrzebna mu ochrona. Myśleliśmy, że jesteś zabójcą. Kapuję, okej. A dokąd poszedł? Może masz jakieś informacje? Nie wiemy, nie powiedział, gdzie idzie. No oprócz tego, że do centrum zony, to faktycznie to nie bardzo wiadomo. Nic nie powiedział, może przewietrzyć wam we łbach kulką. O, ciekawe, czy to zadziała. Ej, nie, proszę. Naprawdę nie powiedział, gdzie idzie. Wiem tylko, gdzie schował swoje rzeczy. I to są współrzędne. O, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. Myślę, że zwiedzimy sobie to miejsce. A gdzie znajdę leśnika? Szukaj go niedaleko starej kopalni po drugiej stronie lasu. Sprzedał Strielokowi mapę z zaznaczonym przejściem przez las. Bez niej las jest jak labirynt bez wyjścia. A możesz mnie tam zaprowadzić? Tak, zapamiętałem drogę, ale to niebezpieczne. W lesie pełno mutantów. Wiecie co? Dobra. Okej, nie mamy chyba i tak innego wyjścia. Innej drogi nie będzie. Więc od razu tam pójdziemy. Prowadź. Halo? Prowadź, prowadź. Pewnie i tak zginiesz po drodze. Ja dla bezpieczeństwa zapiszę tutaj grę.
Dobra, idziemy. Ja słyszę sapanie. O właśnie, tutaj jest przejście. Wyrwa w murze. No niestety, muszę używać latarek, chociaż to jest pewnie zgubne, ale dobra. Inaczej sobie i tak nie poradzimy. Nie wiem, czy to sapanie pijawek, czy to ten gość tak sapie jak lokomotywa. Ale coś na pewno zaraz tutaj będzie.
Załatwić go.
I moi drodzy, gra chyba nie chce ze mną współpracować, ponieważ już drugi raz mam błędy, które wywalają grę do pulpitu. A jest to chyba spowodowane tym oto panem, dlatego są dwa wyjścia z tej sytuacji. A tu jeszcze jakieś ciało leży, nie wiem, czy je przeszukałem, chyba tak. Są dwa wyjścia z tej sytuacji. Albo tego pana zastrzelimy, albo pokręcimy się tutaj trochę, aż gość się znudzi i odejdzie, bo w końcu on stąd odejdzie. Ale chyba jest jeszcze jedna opcja. Zaraz, gdzie ja tu jestem? Zgubiłem się. Tak. Dobra. Jeszcze tego miejsca nie przeszukaliśmy. Tam mamy bandytów, więc tam nie mamy co iść. Tu jest szafka, ale jest zamknięta. Nie szkodzi, zaraz ją otworzymy. Tak, nieśmiertelny i niezniszczalny nóż. Okej, wszystko wydaje się być puste. Nie, tu są jeszcze apteczki. Ale apteczek mamy chyba dosyć. Dobra, możemy się zaopatrzyć jeszcze w jedną apteczkę więcej i to starczy. Myślę, że będzie ok. Chcę zobaczyć, dokąd uciekł Striełok. Tam ten tunel się chyba zawalił, ale zaraz zobaczymy. To jest chyba to miejsce. Wygląda jak zejście do jakiegoś bunkra. I albo mi się wydaje, albo cały czas słyszę sapanie jakieś za sobą. Okej. Nie wiem, czy mam się bać, czy co, ale atmosfera tutaj wydaje się dosyć gęsta. Okej, pojazdy opancerzone. A co to jest? Ciało. No ładnie. Gość sobie odpoczywa. Nie będziemy mu przeszkadzać. Tu jakieś drzwi, które się nie otwierają. Ja wiem, nie wygląda to miejsce tak, jakby jakaś eksplozja tutaj miała. Jakby tutaj eksplozja jakaś zaszła. Chociaż... A czekajcie, czekajcie. Ta odnoga tunelu jest zawalona, to pewnie tutaj. Okej, czyli tam nie mamy co szukać. Tu jest jeszcze jakieś zejście i anomalia. Już widzę w środku elektryczna. I promieniowanie. Kosmiczne promieniowanie. Ja stąd ucieknę.
Dobra, sprawdzę jeszcze może, co jest kolejne ciało. Okej. Zdaje się, że te pojazdy opancerzone nie oferują nic więcej poza ciałami w środku. Wybaczcie mi trochę, ale ten filmik może być nieco niższej jakości z tego względu, że pomiędzy pierwszą częścią a drugą upłynęło trochę czasu. Ja przez ten czas zdążyłem się przeziębić, ewentualnie złapać jakieś inne paskudztwo spowodowane alergią. I teraz bardzo ciężko mi się mówi. Od czasu do czasu mogę też kaszleć, także wybaczcie mi, postaram się to robić na tyle dyskretnie albo wcale, tak żeby to jak najmniej wpłynęło na film. Ale dobra, ten gość stoi cały czas przy wejściu, a wiecie co, ja pamiętam, że tam była brama. Ta brama była co prawda zamknięta do Czerwonego Lasu, ale może, nóż widelec, jest prawdopodobieństwo, że będzie otwarta. O cholera, coś tam się dzieje. A ja nie mogę biec akurat. Dobra, coś tam widzę, coś tam widzę. To wygląda jak miejsce naszego przeznaczenia. Ale kosmiczne promieniowanie znowu. Jasna cholera. Tak, otwarta jest, dobra. Dobra. Albo coś za nami biegnie, albo coś nas obserwuje z daleka i próbuje wystraszyć. Okej. Dobra, gdzieś tu się na pewno kręci pijawka, która załatwiła całą tą grupę stalkerów. Jasna cholera. Dobra, pytanie jest jedno. Czy my musimy tędy iść? Wiecie co, sprawdzę na PDA. Tak, musimy tędy iść. Musimy się dostać do obozu stalkerów. Do obszaru anomalii. Na północ jeszcze coś mamy. No dobra, ruszamy w takim razie. Mapka. Gdzie jesteśmy? Prawdę mówiąc, nie mam pojęcia. Nie wiem, tu jest chyba wejście, w którym weszliśmy, ta brama. Czyli są dwie ścieżki, na północ i na wschód. To my pójdziemy sobie na wschód, tak? To chyba tędy. Czy ja słyszę muzykę? Czy coś jest tutaj? Może powinienem przeczekać do rana?
Nie podoba mi się to. Powiem wam, że mi się to bardzo nie podoba. Tu jest trochę za gęsto, więc się nie przyciśniemy. Nie jest dobrze. I czekajcie, czekajcie. Może sobie wymienię broń na coś na bliską odległość. Tak jakby coś nam wyskoczyło przed twarzą. Dobra, idziemy cały czas na wschód. Boże, jak tu ciemno. Dobra, przyspieszmy kroku. Nie wiem, czy nie złapiemy się przez to w jakąś pułapkę. Czekaj, o właśnie, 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 anomalia jakaś. Promieniowanie. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda przed nami. Żadnej anomalii, to po prostu jest skażony teren. Znowu słyszę jakieś sapanie. Albo to już są jakieś anomalia. Okej. Wzgórze. Dobra, wejdźmy na wzgórze. A nie, kupa. Nie wejdziemy na wzgórze. Jest za wysokie. Chyba że uda się na kamień? Nie. Też. Jesteśmy blisko anomalii. Już chyba widzę, gdzie ona jest. Dobra, czyli trzeba ją ominąć szerokim łukiem, jeżeli chcemy się dostać gdzieś dalej. To może nie być zbyt... O Jezu, to może nie być ciekawy odcinek z tego względu, że może dużo się nie będzie działo. Będziemy raczej wędrować po tym lesie. I wygląda mi na to, że zejdzie nam trochę na tym. Cały czas staje nam na drodze jakaś przeszkoda. Albo to anomalia, albo promieniowanie, albo gdzieś tam się jeszcze pewnie kręcą mutanty. Jasna cholera. Wiecie co? To ja spróbuję może obejść ten wał i... Dobra, jestem gdzieś w jakimś polu anomalii. Przydałby się przewodnik. Jeżeli tamten gość jest przewodnikiem, to mamy przekichane, bo bez niego nie damy rady. A z nim też nie damy rady, bo właśnie on powoduje wyrzucanie gry. Teraz jakby to rozwiązać? Czy jest może jakiś sposób, żeby to ominąć? O, czekajcie, czekajcie, coś tutaj widzę. Co to jest? Jakaś kratownica, stalowa konstrukcja. Może gdzieś jest blisko... O cholera. Może gdzieś jest blisko jakiś obóz. Oj, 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 oj. Czy ja tędy przejdę? Czy to jest dobry pomysł? Zawsze możemy wpaść w anomalię. O, przeciskaj się, przeciskaj. O cholera.
Ja nie wiem, czy... Nie. Nie damy rady. Uciekać, uciekać. Ajajajajajajajaj. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Dasz radę, dasz radę. Dobra, kolejne pole anomalii. Niebezpiecznie blisko. Możliwe, że będę musiał przeczekać do rana jednak, żeby więcej widzieć, bo teraz naprawdę widzę niewiele. Właściwie nic poza obrębem latarki. Coś chyba się złapało w anomalię. Zresztą nawet nie mam, cholera, nawet nie mam dosyć dobrego kombinezonu, żeby przeszukać anomalię w obecność artefaktów. No ale dobra, zobaczmy. O cholera. Ten las jest niebezpieczny, ten las chce nas po prostu zjeść. O Jezusie. Czuję się w tym momencie zaszczuty i nie chcę tutaj być. Dobra, teraz biegnę na oślep. Nie wiem, w którą stronę biegnę, nawet nie spojrzałem na mapkę. Dobra, jednego dziada dobiliśmy. Ładuj, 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 ładuj. Jesus Christ. Ile ich tutaj jest? Trzy. Widzę trzy. No, chyba się zestresowałem. O cholera. Wiecie co to jest? O ja pierdziu. Dobra, nie wiem. Teraz uciekam. Na oślep. Już tam widzę anomalię. Jasna cholera. O jasno. Dobra, apteczka była dobrym pomysłem. Ja pierdziu. Nie, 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 nie teraz, proszę cię, nie. Jezu, gdzie on jest?
Dobra, czyli przy następnym podejściu trzeba będzie zebrać więcej apteczek, to na pewno. Być może, ale to tylko być może, przeczekam do rana, żeby bardziej widzieć drogę. No i cóż, spróbujemy jeszcze raz, a póki co trzymać się. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.